Marek Nejman, Sławomir Grabowski, Przygody kota Filemona. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Marian Opania. Ja, Bonifacy. Od strony lasu nadciągnęła czarna chmura i zasłoniła słońce. Od razu zrobiło się chłodno i nieprzyjemnie. Oj, będzie lało. Mruknął do siebie rozparty na przyzbie Bonifacy i na wszelki wypadek zerwał się na wszystkie cztery łapy. Tak, tak, na łapy, bo Bonifacy jest kotem. Ale nie jakimś tam zwyczajnym kotem, o nie. Bonifacy jest wspaniałym kotem. Ma czarne, aksamitne futro, biały krawat pod szyją, cudownie nastroszone wąsy i puszysty ogon imponujących rozmiarów. Jest oczywiście najlepszym myśliwym w okolicy i boją się go panicznie nawet myszy sąsiadów. Tak przynajmniej mówi o sobie. A czy to prawda? Któż to wie? Koty chodzą przecież własnymi drogami. Teraz Bonifacy jest trochę zaniepokojony. Przecież już dawno powinna była przyjść babcia i nalać do jego własnej miski porcję mleka, którą zwykł pijać o tej porze. Tymczasem zamiast babci nadchodzi ta czarna chmura, która nie wróży nic dobrego. Bonifacy w pośpiechu, ale z godnością ucieka do izby, bo czego jak czego, ale wody nie lubi w żadnej postaci. W izbie jest cicho i sennie. Nagle Bonifacy nieruchomieje, bo jego wytrawny myśliwski nos wyczuł zapach dymu. Chyba nie zauważyłem, kiedy babcia weszła do izby. Teraz pali w piecu. Jeszcze chwilka, a mój zapiecek będzie cieplutki i... Ale to nie babcia. Babci w dalszym ciągu nie ma, a dym wylatuje wąską stróżką z fajki, którą pociąga sobie wolniutko dziadek. Zrezygnowany Bonifacy nie zajrzał nawet do miski, tylko bezszelestnie przemierzył izbę i skoczył na zapiecek. Zapiecek jest mroczny, ale w jego zakamarkach czają się jeszcze resztki ciepła z wygasłego pieca. Nie wiem, co lepsze dla kota, mruczy Bonifacy, wyciągając się wygodnie. Polowanie na myszy czy ciepły zapiecek?
Chyba najlepsze byłoby jednak polowanie na ciepłym zapiecku. <laughs> Olśniewa go cudowna myśl. Tylko te głupie myszy nie domyślają się wcale, jak należy umilać mi stare lata. Bonifacy spogląda rozżalony w głąb izby, gdzie w norach mieszkają niedomyślne myszy. W tej chwili skrzypnęły drzwi i do izby weszła babcia z małym węzełkiem w ręku, dziwnie jakaś uśmiechnięta i zadowolona. Już, już Bonifacy zamierza skoczyć w dół i brzęknąć wymownie swoją pustą miską, ale coś go powstrzymuje. Siedzi więc na zapiecku i zmrużywszy ślepia, śledzi uważnie każdy ruch babci. A babcia okręca się dwa razy po izbie, kładzie węzełek na ławie i szepce coś dziadkowi do ucha. Dziadek najpierw z wrażenia wypuszcza fajkę z ust, a potem śmieje się i woła. Hehe, masz babo placek! Jaki placek? Denerwuje się Bonifacy, ale szybko przypomina sobie, że dziadek zawsze mówi o tym placku, kiedy dzieje się coś niezwykłego. Tymczasem babcia postawiła na podłodze maleńką miseczkę i nalała do niej odrobinę mleka. Chyba sobie nadwerężyłem wzrok. Przez to polowanie. Stanowczo jednak za dużo poluję. Bonifacy przeciera łapką oczy i jeszcze raz zerka na podłogę. Ależ tak, nie mylę się. To nie jest moja miska. Bonifacy wychyla się tak gwałtownie, że omal nie spada z zapiecka. Babcia tymczasem niesie miseczkę w ciemny kąt i podśpiewuje sobie wesoło. Szare, burę lub strokate, wszystkie koty za pan brat mają drogi swe i płoty, po prostu koci świat. Że co proszę? Denerwuje się kocur. Jakie szare, burę? Jakie znów pstrokate? Przecież tu jest tylko jeden kot. Jest czarny, wspaniały, najlepiej na świecie poluje, a teraz siedzi na zapiecku. Wiem o nim wszystko, bo to jestem ja. Bonifacy znów zaczyna niebezpiecznie wychylać się z zapiecka i pyta sam siebie raz po raz. Co się tutaj dzieje? Co się tutaj właściwie dzieje? No co?
I wtedy, jakby w odpowiedzi z węzełka leżącego na ławie, wynurza się mała kocia główka, a za nią równie niewielka reszta, zakończona niepoważnym ogonkiem. Kotek jest cały biały, tylko za uchem ma czarną plamkę. Poza tym jest śmieszny i niezgrabny. Próbuje iść szybko, to mu się łapy plączą. Próbuje stanąć, to znów niesforne łapki rozjeżdżają się na wszystkie strony świata. Masz, babo, placek. Zdumiony Bonifacy wykrzykuje ulubione powiedzonko dziadka. Tylko jego jeszcze brakowało nam w izbie. Tymczasem malec z babcinego węzełka powoli i niezgrabnie toczy się po podłodze, wpycha wszędzie małe wąsiki, wszystkiego dotyka łapką i rozgląda się wokół ciekawie. A babcia i dziadek o zgrozo! Skaczą, jakby im kto lat odjął, śmieją się do rozpuku i na Bonifacego nawet nie spojrzą. O jednego tutaj za dużo. Cedzi dumnie przez zęby Bonifacy, zeskakuje z zapiecka i zdecydowanym krokiem zmierza do drzwi. W połowie drogi przypomina sobie jednak, że na dworze pada deszcz. Bo cóż innego mogłoby spaść z tej czarnej chmury? Przecież nie mleko. Bonifacy jest wszakże dumnym i wspaniałym kotem. Jak coś postanowi, to się nie cofnie. Idzie więc coraz wolniej i czeka na cud. No i właśnie w tej chwili, kiedy Bonifacemu nie pozostaje już nic innego, jak wślizgnąć się w szparę w drzwiach i udać w daleki, brrr, mokry świat, rozlega się piosenka babci. Dobrze gonić kłębek wełny, miło w słonku futro grzać, ale kiedy kot jest senny, po prostu idzie spać. Babcia ma rację, sapie Bonifacy i czym prędzej wskakuje z powrotem na zapiecek. Po prostu idzie spać. To najlepsze lekarstwo na nieudane polowanie i na inne zmartwienia. A rano, zobaczymy. Nazywam się Filemon. Wczesnym rankiem Bonifacego zbudził jakiś hałas. Ach, te myszy, mruknął zaspany. Muszę się nareszcie dobrać im do skóry. Ale przecież myszy nie robią aż takiego hałasu. Bonifacy przypomina sobie gwałtownie to, co stało się wczorajszego wieczora i momentalnie zapomina o śnie i o myszach.
To ten mały, niezgrabny kociak. Nie wiem nawet, jak się nazywa. A zresztą, czy takie nic musi się nazywać? Okazuje się, że musi. Łazi niezgrabnie dookoła własnej miski, plącze się wokół nóg dziadka i szczebioce. Nazywam się Filemon, jestem bardzo mały, ale już dużo wiem. To jest moja miska. W misce było moje mleko, ale już go nie ma, bo wypiłem. A to są nogi dziadka. Dziadek ma na nogach babcie. Do 100 000 polnych myszy, cicho bądź! Wrzeszczy Bonifacy i to go gubi. Mały Filemon rozgląda się przez chwilę po izbie, a kiedy dostrzega Bonifacego, jego małą, śmieszną mordkę rozjaśnia przyjazny uśmiech. Po chwili jest już pod zapieckiem, zadziera głowę i woła jak może najgłośniej. Nazywam się Filemon, a ty? Jak ty się nazywasz? Niegrzeczny smarkacz, mamrocze do siebie Bonifacy i urażony odwraca się tyłem. Zaczepia starszego, a nie widzi, że on jest zmęczony <clears throat> polowaniem. Filemon na widok czarnego kociego grzbietu i puszystego ogona dyndającego z zapiecka robi bardzo nieszczęśliwą minę. Szybko jednak rozpogadza się i woła radośnie. A może ty się ze mną pobawisz? I Filemon, zapomniawszy już o ogonie Bonifacego, pędzi w drugi kąt izby, gdzie widzi małego kotka, też białego i też z czarną plamą za uchem. Tamten o dziwo z zapałem, choć niepewnie również biegnie do Filemona. Jeszcze chwila i dwa koty spotykają się, nos w nos i wąs w wąs. Nazywam się Filemon, a ty? Jak się nazywasz? Pyta Filemon nieznajomego. Cisza. Wygląda na to, że tamten nie zamierza odpowiedzieć. Nazywam się Filemon, przedstawia się znów kotek. Jestem jeszcze bardzo mały, ale za to ciekawy. Cisza. Słuchaj, przekonuje Filemon, do zabawy potrzebne są dwa kotki. Ja jestem pierwszy, a ty drugi. Albo odwrotnie. No, odezwij się. Znowu cisza. Czekaj, grozi Filemon. Zaraz się na ciebie obrażę, to może coś powiesz. I Filemon wzorem Bonifacego odwraca się tyłem, lecz zerka ukradkiem za siebie. Zdumiony widzi, że tamten się odwraca i też zerka.
Nie zabawa mu w głowie, tylko wstrętne przedrzeźnianie. Ja ci pokażę, ty wstrętny kocie! Wrzeszczy po raz pierwszy w życiu Filemon. A masz, a masz za swoje! Filemon podnosi łapkę i uderza nią z całej siły. Nieznajomy kot wcale nie gorszy. Też podnosi łapkę i macha nią z całej siły. Co, bić się chcesz? Zjeżył się Filemon, skoczył do przodu i... Rozległ się brzęk, a na miauczącego przeraźliwie Filemona posypały się kawałki szkła. Masz, babo, placek! Krzyczy głośno dziadek. Już ten mały zdążył napsocić! Nowe lustro potłukł! Bonifacy otwiera na to jedno oko i kwituje krótko całą sprawę. Polować to on się nigdy nie nauczy, jeśli będzie wokół siebie robił tyle hałasu. Jeszcze nie skończył, a tu jakby nic mała myszka wybiegła z nory i dalej, że pod stołem gospodarować. Bonifacy z wrażenia otwiera drugie oko. No, no, sapie. Ma szczęście ta mała, że nie chce mi się schodzić z zapiecka. Ale mysz dostrzegł również Filemon i biegnie ku niej co sił w czterech łapach. Aż się zaciekawiony Bonifacy podnosi z zapiecka i patrzy. Ale srodze się zawiódł. Filemon wcale nie ma zamiaru polować na mysz. On o zgrozo chce się z nią zaprzyjaźnić. Nazywam się Filemon, woła. Pobawmy się razem. Lecz powiedz najpierw, jak ty... Lecz myszka wcale nie czeka na koniec pytania, tylko robi dwa kółka wokół stołowej nogi i szur prosto do mysiej dziury. Filemon też chce zrobić kółko wokół stołowej nogi, ale od razu się potyka i rozbija sobie nos. Oczywiście pierwszy raz w życiu. Nerwy sobie zupełnie zszarpię przez tego kociaka, zerka Bonifacy z zapieska. Żeby kot tak się wobec myszy zachowywał? Niesłychane! Świat się do góry nogami przewraca. No, nareszcie. Bonifacy wzdycha z ulgą, widząc, że babcia przenosi Filemona na parapet, a sama zabiera się do zamiatania stłuczonego szkła. Nareszcie będzie w izbie trochę spokoju. Filemonowi jednak daleko do spokojnego siedzenia na parapecie. Wszystko go ciekawi. Ledwie nos rozpłaszczył na szybie, już słyszy delikatny dźwięk. Cyń, cyń, cyń.
I znów dzyń, dzyń, dzyń. Zupełnie jakby ktoś uderzał w maleńki dzwoneczek. Nastawia Filemon uszu i słucha, i patrzy uważnie, a na szybie pojawia się mała kropelka, a już po chwili otacza ją całe mnóstwo innych kropelek. Kropelki dalej, że wykonywać przedziwne tańce. Brzękają o szybę, gonią się, figlują, a kiedy jedna drugą złapie, wnet razem zbiegają gdzieś w dół. Jakie wesołe! Dziwi się Filemon i woła. Nazywam się Filemon. Chcę się z wami bawić. Ale kropelki nie zapraszają kota do zabawy, tylko dzyń, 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 uciekają w dół parami. Więc Filemon znowu swoje. Jestem Filemon, a wy? Dzyń, dzyń, dzyń. Rozlega się w odpowiedzi. Dzyń, dzyń, dzyń. Już się Filemon chce obrazić i odwrócić tyłem, ale spostrzega za oknem